Nie, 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 co to jest za challenge? Co to jest za challenge? 18 przedmiotów! 8000 łapek pod tym filmem nagrywam kolejny Brawl Starsowy challenge. W tym momencie Księga Zaklęć Brawl Stars wybiera osobę, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje, szefie, i pamiętaj, żeby ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci ten prezent w wiadomości prywatnej. A dzisiaj, moi drodzy, jedna osoba spod tego filmu zgarnia tego przepięknego skina Angel Max. Jego wartość to 149 gemów, a oprócz samego skina, który swoją drogą ma bardzo fajne animacje i w ogóle to jest chyba najlepszy skin do Max, jest jeszcze nowa profilówka oraz emotka. No i co najlepsze, jeżeli nie masz jeszcze odblokowanej Max, czyli mitycznego zadymiarza, to jeśli zgarniesz dzisiaj ode mnie od Supercella tego skina, to otrzymasz również tego brawlera totalnie za darmo na swoje konto. Także jeżeli to ty chcesz być tą osobą, która zgarnia ten kozacki zestawik, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj guziczek, subskrybuj tam na dole. Wielkie pozdro dla każdego, kto ostatnio zostawił suba. Mi pisany kod Damian w sklepie Brawl Stars. Dziękuję ślicznie za wsparcie, no i napisz w komentarzu, który zadymiarz najbardziej lubi lizaki. Jest taki jeden gagatek z kapturem. Powodzenia wszystkim, a teraz lecimy! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A dzisiaj pora na deadboxowy Armageddon! Ponieważ pod ostatnim odcinkiem umowa była prosta. Wy mieliście dobić 6121 łapek, a ja w zamian za to miałem dla was zrobić opening aż 1000 dead boxów. I jako że z tych skrzynek oprócz skinów można też trafiać zadymiarzy, w przeciwieństwie do skrzynek sezonowych, jak jeszcze nie oglądaliście odcinka, to możecie sobie obadać. No i w tym momencie tworzę nowe konto, bo jako że z deadboxów można wydropić absolutnie wszystko, to chciałbym dzisiaj może trafić wszystkich zadymiarzy. No jak na 1000 skrzynek to chyba jest to możliwe, tak? Pyk, no i świeżutkie konto testowe z zerem pucharków, na którym jest tylko Shelly, jest już gotowe. Jak widzicie, mam tutaj też do odblokowania najnowszych zadymiarzy, takich jak Juju, czy nawet Shade. Więc łącznie do trafienia jest aż 85 brawlerów i cała masa halloweenowych skinów. No to pora przejść już do tych deadboxów. Swoją drogą czytałem wasze komentarze i wiele, naprawdę wiele osób uważa, że to są najlepsze skrzynki, jakie są w grze. No widziałem, że wam strasznie oddawały. I słuchajcie, ja pamiętam, że jak robiłem wielki opening 1000 megaboxów, to tam odblokowałem prawie wszystkie legendy. I mam pewien challenge, który chcę zrobić w tym odcinku. Bo mówiliście też, że chcecie jakiś challenge znowu na kanale. I co to będzie za challenge? No to już się dowiecie za chwilę, ale wiecie co, najpierw otwórzmy pierwszego boksa i zaczynamy od dziewiątki, w której nie ma nic, nie ma żadnego nowego brawlera. A żeby w ogóle wydropić skiny, no to najpierw musimy trafić brawlerów. Dostajemy najpierw ikonę gracza, kociołkową. Pozdrawiamy kociołki. Otóż challenge będzie polegał na tym, że jeżeli w tym odcinku uda mi się wydropić przynajmniej 6 legendarnych zadymiarzy, czyli połowę ze wszystkich, którzy właśnie są w grze, to muszę wtedy zafarbować włosy na kolor, który wy wybierzecie. Na moim Instagramie. Damian4YT, zapraszam bardzo serdecznie, jak chcecie zadecydować o tym, jaki będę miał kolor. I nie żadną jednorazówką, która się zmyje od razu, tylko normalnie pójdę do fryzjera, czy tam barbera, czy kto właśnie farbuje te włosy i zrobię taki kolor, jak ma być. Jeżeli oczywiście wpadnie dzisiaj 6 legendarnych zadymiarzy, no bo może mi się uda, może mi się upiecze i tych 6 nie wpadnie. Ale przy tym 1000 megaboxów to ja tam trafiłem 10 legendarnych, jak nawet nie 11 z tego co pamiętam, więc może być ciężko. Na tym polegają challenge, że nie mogą być za łatwe. To jeszcze tylko powiem, że jeżeli chcecie więcej takich odcinków z różnych Brawl Starsowych challenge'y, to możemy się tak umówić, że jeżeli pod tym filmem dobijecie tutaj 8000 łapeczek, od razu lecę nagrywać challenge, który będzie miał najwięcej łapek pośród waszych propozycji w komentarzach. Także lećcie teraz do komentarzy i napiszcie propozycję na kolejny Brawl Starsowy challenge, jaką bym miał wykonać karę, co miałbym zrobić, tylko proszę coś takiego realnego. I łapkujcie oczywiście te komentarze, które wam się podobają, że fajne są challenge. A dobra, my lecimy, słuchajcie, bo tych O, pięknie. Dobrze, zaczynamy chyba dobrze. Chciałem powiedzieć, że tych deadboxów mamy do otworzenia naprawdę, naprawdę dużo. I słuchajcie, Shoot Shoot Shelly, czyli to na razie jest skinek, nie jest to nowy brawler. To troszeczkę dobrze dla mnie, chociaż to może też się przełożyć na to, że wtedy będą większe szanse na legendę, nie? Bo jak mniej tych słabszych brawlerów wypadnie, to ta szansa na legendę jakoś tam się kumuluje zawsze i te legendarne dropy później wpadają. Ale dobra, no mamy skinka pierwszego, ja jestem zadowolony. Na 1000 tych skrzynek to na pewno dużo tego potwieramy, dużo sobie tego przetestujemy. Ostatnio otworzyłem kilka właśnie tych darmowych, które każdy z nas dostawał. Jak chcecie, to możecie się pochwalić w komentarzach, co wam wpadło. A teraz słuchajcie, lecimy z drugą, no tu jest dziewiąteczka, to może będzie jakaś jedynka, nie ma. Dobra, taką to skipuję. Jakiś duszek tutaj wpadł, to muszę niestety to skipować. Oczywiście widzowie, jeżeli tu będą długo jakieś nudne skrzynki, to lipa troszkę. O! Co? Nie! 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 Co to jest za challenge? Co to jest za challenge? Co to jest za challenge najgorszy, widzowie? Co ja właśnie wymyśliłem? Czy ja właśnie wam mówiłem, że jak długo zadymiarze nie wpadają, to jest jakaś większa szansa na legendę? Dobra, nie wiem, otworzyliśmy z 5 boksów, mam jedną legendę, ja 6 to jest za mało. Ja chciałem na początku 10 legendarnych zrobić, ale mówię, nie no, za dużo, to będzie nierealne, jeszcze dam jakiś challenge, który się nie da wykonać i widzowie na mnie będą źli, że za łatwy sobie challenge wziąłem. A to co? Leon wypada po prostu, nie wiem, który to był deadbox. Ej, może faktycznie te skrzynki są najlepsze, może mieliście rację, może one są jakieś, nie wiem, nabustowane. O co tu chodzi? Dlaczego mi tu już legenda wypadła? Przecież nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co tu się wydarzyło, widzowie. Moje włosy zostały właśnie rozdziabdziane. Nie wiem, możecie napisać, czy tak jest lepiej. Ogólnie pani fryzjerka mówiła, żebym tak robił, że wtedy jestem spoko. <laughs> No ale ja zawsze tak układałem włosy do góry. Nie wiem, mimo trochę dziwnie wyglądam. Rozwaliłem, to już nie będę ich poprawiał. Mamy pierwszą legendę, także jeszcze 5, a zostało z 995 boksów. No myślę, że przegrałem ten challenge i będę musiał farbować włosy, także już wybierajcie, na jaki kolor mam farbować. <sighs> Błagam, tylko nie róbcie ze mnie jakiegoś ufolutka. Pewnie mi dacie jakiś kolor zielony, bo deadboxy są zielone, nie? Ja już to widzę, nie? Ja już was znam, widzowie. Oj, oj, dobra, tu dostaliśmy jakieś fajne duszki, ale no musiałem to skipnąć, bo nas tutaj interesują zadymiarze. No tutaj oczywiście nagrobek jeszcze zostawiający lajka. Tak, zostawcie lajka, nie? Za to, co się <coughs> Ale mi tutaj teraz coś podskoczyło. Troszeczkę kaszel mnie złapał, przepraszam. Ale mówiłem, że możecie zostawić łapkę za to, co tu się dzieje. Ja już po prostu lecę z tym openingiem, nie? Ja tu nawet nie muszę nic czarować. Ja tu właśnie muszę dzisiaj odczarowywać. Jak zawsze się staram mieć jak najlepsze dropy, to dzisiaj muszę się cieszyć z tych słabych. Ja bardzo się cieszę tutaj w tym momencie, że nie ma żadnych świecących rzeczy, że nie muszę się stresować, że legenda wypadnie. Tam pajączek się pojawił. Uff, ja już się bałem, że to jest legenda jakaś. Dobra, to na razie jest Barley. Jest git. Dobra, takich Barleyów to możemy sobie trafiać. Kociołki też możemy sobie trafiać. W ogóle to jest kolejny już kociołek, nie? Ile my dzisiaj kociołków tutaj natrafialiśmy. Dobra, lecimy dalej. Tutaj bardzo dużo golda. Jestem ciekawy w ogóle, ile tych wszystkich zasobów też po tym 1000 sobie uzbieram. Fajny pin, ale już go widziałem wcześniej. Swoją drogą, jak nie oglądaliście ostatniego odcinka, gdzie wchodzę na moje główne konto Legenda Damian, czyli to, na którym właśnie będę leciał po 40 tysięcy pucharków, ale fajna dynia. To zapraszam was bardzo serdecznie, bo no, działo się tam dużo. Bardzo dużo w sobie pokazałem. Dobra, to jest Melody. To jest Melody, to nie jest jeszcze legenda. Stan legendarnych zadymiarzy dalej jeden. Skipujemy melodię, ale no spoko. Kolejny brawler to jest odblokowany. W tamtym odcinku też pokazuję, co się działo ogólnie na moim koncie Brawl Starsowym, kiedy właśnie miałem przerwę od YouTube'a, nie? A podziało się naprawdę wiele. Dobra, już nie gadam o tym filmie, ale no.
<laughs> Tak chciałem wam powiedzieć, to też nie jest legenda. Kształt trochę Leona na początku, nie? Ale Leon już był trafiony, więc ja tutaj nie musiałem się niczym stresować. B jest odblokowana. Powiem wam szczerze, że no dobre są te skrzynki. Tu mamy na razie Gasa, więc też prawdopodobnie skina do niego dzisiaj trafimy. Fajnie, fajnie. Tutaj znowu dziewiąteczka. W ogóle też spoko to zrobili, że te liczby teraz się tak losowo wyświetlają w jakichś momentach w środku, nie? Bo to daje taki element ekscytacji, że nawet jak ta dziewiątka za każdym razem wypada. Nie. Dobra, chyba zmieniamy to na 10. Co tu się dzieje? Nie, nie chcę mieć farbowanych włosów. Dlaczego? Ej, znaczy, próbowałem wymyślić jakiś challenge taki, który będę w stanie wykonać, jak przegram. No i ten będę. Ale ja w życiu nie miałem jakiegoś koloru na włosach. Ja mogę wyglądać mega śmiesznie. Jak już widzowie, to idźcie w jakiś fioletowy, to będę miał chociaż do cosplayu Franka, który wam obiecałem i muszę cały czas wykonać. Mamy drugą legendę trafioną. Wiem, że to jest najlepsza moja reakcja na legendę ever, ale to jest dalej cały czas, nie wiem, no 30 deadbox, mamy dwie legendy. Uff, Rico, błagam, nie dawajcie mi tych legend już, ja nie chcę legend. I to jest najdziwniejszy odcinek na świecie, ja nie chcę legendarnych zadymiarzy. Proszę, nie. No już niech moja pasta tych... Nie, nie, to jest niewykonalne. To mi się na pewno uda. Przecież jak już trafiłem dwie legendy. Nie, naprawdę widzowie, ja właśnie mam zlagowany mózg. Za taki odcinek... Uff, hypercharge, okej. Proszę bez legendy, bez legendy, bez legendy. Dobra, ticzek. Hypercharge'ik i tutaj właśnie tik, spoko, witam, witam. Każdy teraz świecący przedmiot to jest stres. Tak sobie myślę, że w sumie bitwy na boksy czy coś, to właśnie chyba powinny tak wyglądać, że jest jakiś challenge i trzeba albo coś trafić, albo czegoś nie trafić, nie? I wtedy to by był taki fokus, tak by się wszyscy stresowali. No i byłaby fajna rywalizacja, nie? <laughs> Bo ja tutaj jestem podjarany tym, co się dzieje i naprawdę wierzę w serduszku, że no więcej tych legend tu nie wpadnie. Roza. Roza, Rozinia. Witam cię tutaj spokojnie. No i pamiętajcie, że to cały czas jest konto 0 pucharków. Totalnie nie ma tutaj żadnych pucharków. Oczywiście jest to konto w mojej wersji deweloperskiej, którą dostałem od Supercella właśnie, żeby robić takie zwariowane testy wszystkich nowości, jak na przykład deadboxy. No, a co tam u was słychać, widzowie? Jak tam wam żyćko mija, jak tam weekendzik, co u was dobrego się ostatnio wydarzyło? Możecie napisać w komentarzach. Ja czytam te komentarze. Ostatnio nie ma ich aż tak dużo jak wcześniej, więc idzie to sobie na spokojnie przeczytać. I fajnie też jak widzę znajome twarze w komentarzu, że jak już któryś film z rzędu widzę, że te same osoby komentują, to zawsze miło jest im dać serduszko. No a tu przed chwilą mieliśmy świecącą jedynkę, tylko tak naklikałem palcami, że mi się iPad zbugował i wywaliło mi Brawl Starsa. Także nie wiemy. I teraz jest niepewność. Po tej setce skrzynek, słuchajcie, sprawdzę, czy nam wypadła czasem legenda. Mam nadzieję, że to nie była żadna legenda. Ale no, tutaj już nie ma świecącego, więc coś tam nam na pewno wypadło. To nie jest tak, że to przepadło. Mam to na pewno na koncie. No i lecimy dalej. Żeby w ogóle dostać jakąś większą liczbę niż to 9 i te 12, co tam było wcześniej, to musimy trochę tych zadymiarzy najpierw odblokować, nie? No bo jednak, żeby była szansa na jakieś te skiny z tymi emotkami. Dobra, 8-bicik. 8-bicik to jest też na razie maszyna zniszczenia, bardzo rzadki brawler, spoko. W ogóle czterech bardzo rzadkich, więc chyba jakiś bardzo rzadki brawler nam wtedy wpadł, mi się wydaje, widzowie. Ale zaraz sobie to sprawdzimy, nie? Zaraz to sobie przeanalizujemy wszystko. A jakbyście byli ciekawi, co u mnie, no to wczoraj sobie oglądałem Zetę. Jezu, nie, znowu nie wiem czemu, miałem wrażenie przez chwilę, że to jest Amber, ale przecież Amber już wypadła. Zeta dzisiaj sobie awansowała dalej, więc fajnie, trzeba wspierać chłopaków, kibicujemy. Oby im poszło tak dobrze jak w zeszłym roku. Trzymam za nich kciuki.
Brock. Dobrze, no to jeszcze z Brocka zaraz poproszę jakiegoś skina. Cieszę się, że te legendy ustały na razie, nie? Może jest jakaś szansa, że te 6 legend nie będzie. Ale czemu ja akurat 6 zrobiłem? No mogło być 10. Ogólnie z procentów na legendarnych zadymiarzy, no to wynikałoby, że szansa na trafienie poszczególnych to jest 0,015%, więc bardzo malutko. A mi już tutaj dwójka wypadła. I Leon, i Amber. Ja nie wiem, jak to jest, <laughs> naprawdę. Ale do tych boksów to ja mam jakiegoś farta. Oho, Eve i jeszcze jeden brawler. No musi być brawler. Nie, bałem się, że legenda, nie? Że mityk i potem legenda, ale na szczęście spoko. Dobra, jeszcze się trzymamy. Status legend cały czas na dwójce. Nie podniosło się. Bull albo skinek do Bulla? Nie, to jest po prostu Bull, dobra. No tych rzadkich brawlerów też już trochę odblokowaliśmy. Fajnie, fajnie. Ogólnie przyjemnie się te skrzynki otwiera. Powiem wam szczerze, że na moim koncie, jak już miałem takie wymaksowane bardziej, no to troszeczkę gorzej było, nie? Mniej tych fajnych dropów było. Parę skinków tam wpadło, tutaj perełka, to jest trzeci epicki zadymiarz i spoko. Ja bym poprosił ten pattern, że cały czas epiccy zadymiarze lecą i bez żadnych legend. Dzisiaj nie potrzebujemy legend, naprawdę. A widzicie, jak to jest. Jak człowiek nie chce legend, to od razu dostaje dwie. <laughs> A ja pamiętam, jak długo czekałem w ogóle na moją pierwszą legendę na moim OG koncie. Kto oglądał mnie jeszcze w tamtych czasach, dajcie znać w komentarzu. O, Karl, dobrze. Karla jak najbardziej szanujemy. Cieszę się bardzo, że tutaj wpada. Szanujemy oczywiście wszystkich zadymiarzy. <laughs> Nie wiem, czemu akurat wyszczególniłem Karla, ale no, tak to jest właśnie. Dobrze, lecimy dalej. Oho, Mortis, dobra, to też jest mityk. Okej, fajnie. Witamy Mortisa. Do Mortisa też na pewno jakieś skinki tutaj będą. Jackie, dobrze. Jackie też może być. Na razie będę kolekcjonował tych wszystkich brawlerów. Ja tylko proszę o jedno, niech te legendy tutaj nie wpadają, nie? Jakbym teraz właśnie ją wywołał, ale dobra, to jest jeszcze Penny. Ale coś tych zadymiarzy zaczęło ostatnio dużo lecieć. Nie wiem, czy to dobrze zwiastuje, bo pamiętajcie, widzowie, że my lecimy cały czas z pierwszą setką. Mnie pogrzało z tą liczbą 6 legendarnych zadymiarzy na nowym koncie. No 1000 deadboxów? Nie, to nie jest chyba dobry pomysł. Pam! Okej, niech będzie Pamka. Do Pamki też zaraz będzie mógł skinek wpaść, także czekam na to. I jest Dynamike. No to też czekamy teraz na tego Dynamike'a z mózgiem, czyli na tego skinka. Właśnie fajnie, jakby już te skinki zaczęły wpadać, nie? O, El Primo. Dobra, dopiero teraz w ogóle El Primo wypada. Szybciej trafiłem Leona. O, jeszcze kredyty wpadły, no to akurat na Nitę, nie? Szybciej trafiłem Leona i Amber niż El Primo. To jest mocne konto, naprawdę. Jessie. Nie no, czemu ja mam taki zawał cały czas? No i słuchajcie, na ten moment mamy 26 zadymiarzy, dwóch legendarnych, także legenda żadna nie wpadła. Larry i Lori mi się wydaje, że wtedy wpadł. Wpadli w sumie powinienem powiedzieć, bo nie kojarzę właśnie, żeby ten brawler wypadał, a tak to resztę pamiętam. No i proszę, mamy, słuchajcie, skina do Dynamike'a. No nie. Trzecia legenda. Nie komentuję tego. Trzecia legenda to jest, nie wiem, ze 100, 100, 110? Nie ma opcji, że ja ten challenge wygram. Było dać 10. Było dać 10. No do tego jeszcze pinek. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, nie? Dobra, mamy Hypercharge'a. Trzecia legenda. Proszę, już niech te... Dwa Hypercharge w jednej skrzynce, ale jaja.
Jeszcze Berry. Nie, i te dropy z tych deadboxów są serio na buście. Nie, widzowie, zwiększamy to na 10? Nie, no nie mogę tego zwiększyć na 10. No powiedziałem 6, to powiedziałem 6, nie? Może jeszcze się coś zwiesi, <laughs> może przestanę trafiać te legendy. Nie, no błagam, trzymajcie kciuki za mnie, widzowie. Chyba że wy bardzo chcecie, więc zobaczę w jakichś kolorowych włosach. To możecie dać znać, w jakim kolorze konkretnie. El Primo skinek, dobra. No i Wam Primo, o, tak się nazywa. Oho, będzie Nita odblokowana za kredyty. Witam w klubie. Ustalmy zasadę, że jeżeli bym odblokował legendę za kredyty, to ona się nie liczy. Dobrze? Ustalmy tak, bo ja myślę, że i takie trafię, bo to za szybko coś idzie, za szybko te trzy legendy już coś padły. Nie wiem, czemu ja zdecydowałem się na 6, o 12 przedmiotów, także to będzie... Nie, to jest tylko skin. Jeju, bałem się, że Leon, nie? Ale przecież my Leona już odblokowaliśmy wcześniej. <laughs> Także no nie mogło tak być. 10, dobra, proszę, bez tutaj legend w środku. Dobra, jest Zombrok. Okej, tego skina to dobrze znam akurat. Oho! Kredyty chyba dostałem. No dobra, to weźmy na M w takim wypadku. To w tym boksie, nie? Aha, dostałem po prostu Daryla. Dlatego musiałem przełączyć na kolejnego zadymiarza. No to bardzo rzadkich mamy już wszystkich. Nie no, jeszcze wyjdzie, że ja z tych deadboxów to trafię wszystkich zadymiarzy i to w ogóle będą jaja. A ja się bałem, że 10 to za dużo, nie? Skinek do Pam. Ładny. Wyposażam. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego ja tu robię taki speedrun, bo tych skrzynek jest naprawdę, naprawdę dużo. No nie chcę marnować waszego cennego czasu. Chcę wam pokazać najlepsze trafy i wszystko tutaj, żeby poszło jak najpłynniej. I mamy, słuchajcie, kolejnego skinka, bo tu jak 11 jest, no to będzie Trash Panda Penny. Bardzo ładny skinek, bardzo go lubię. Z karnetu zadymiarskiego, także wyposaż teraz. Jeszcze tutaj oczywiście zestawik, to jest w ogóle moja profilóweczka. <laughs> Ten shop. Crazy Rakunek taki trochę. 18 przedmiotów! Let's go. Skin do Rozy. Okej, okej. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Squeeczek, okej. To będzie wszystko? Nie będzie wszystko. To nie będzie wszystko, czy to będzie wszystko? Dobra, będzie wszystko, bo Roza ma 500 pinów. No ale tutaj już porządna skrzyneczka, 18 przedmiotów. Z Deadboxa jeszcze tyle nie widziałem. Tak, żebym ja to otwierał, nie? Oho, mamy też skinka do Gasa. Makabryczny gasik. Ej, wiecie co? Chyba się zdecyduję, żeby go kupić, bo fajny jest. Za te 79 gemów myślę, że warto, nie? Tak w sensie na moim głównym koncie, nie? Chciałbym mieć tego skinka do Gasa, bo ładny. Uff, nie jest legenda dalej. Dobra, mamy Janetkę. Ale jak tak patrzę na to, co leci z tych deadboxów, to nie ma bata. Trzeba zrobić jakiś pojedynek na deadboxy, nie? Tylko właśnie nie wiem z kim. Napiszcie w komentarzach, jakiego youtubera zaprosić na pojedynek na deadboxy, bo może jakąś youtuberkę? Czy kogoś właśnie takiego? <laughs> Tak, widzowie. Ja to widzę. Wiem, że wy też to widzicie. I to nawet nie jest jeszcze 200 deadboxów otworzonych. <sighs> Podnosimy ten próg? No ja bym podniósł, no. Nie, no nie mogę. No powiedziałem, że ma być 6, to niech będzie 6. To po prostu ja jestem głupol. Czemu ja tak zrobiłem? Naprawdę. Tak to jest z tymi challenge'ami. Jak się nie chce za trudnych robić, żeby czasem widzowie nie byli źli, że challenge niemożliwy do wykonania, to się robi za łatwe. I wtedy od razu się przegrywa challenge. Od razu. <laughs> Tak o. Pierwszy raz w życiu jest mi tak smutno z powodu tego, że trafiłem tyle legend. <laughs> To jest niemożliwe. To jest najbardziej reverse odcinek ever. Buster, dobra. Ja nie komentuję nawet tego. Niech sobie będzie Buster, niech sobie będzie ta MSK. Tylko że właśnie przez to, że MSK się odblokowuje, to też coraz więcej szans na to, że te legendy już padną, nie? Bo tych zadymiarzy też nam coraz mniej zostaje. Bierzemy Franka. Siema, witam, jestem Frank. Ej, chyba że patent będzie taki, widzowie, <laughs> że trafiamy cały czas kredyty, odblokujemy wszystkie legendy za kredyty i wtedy nie będę mógł ich trafić, nie? Czyli wtedy może jeszcze wygram challenge, główka pracuje, polujemy na kredyty. <laughs> Nie no, tego jeszcze nie było. No, kredytki wpadają, widzicie, widzicie, moja taktyka zaczyna dobrze działać. Fęk, okej. Witamy tutaj Kła. Lecimy dalej. Willow, dobra. Trochę mityków teraz daję. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, czy się cieszyć, czy nie. Ja już mam mood speedrunu, nie? Mamy hiperdoładowanie, teraz była jakaś taka passa gorszych skrzynek, z paru tutaj do nic nie wypadło. Tylko liczę, że te skrzynki już mi się skończą. Teraz ogólnie otwieramy drugą setkę, no i się udało. 37 brawlerów po 200 skrzynkach, w tym 4 legendy. 800 jeszcze przed nami i dwie legendy mają wpaść. No to jest niemożliwe, żeby ich chyba nie trafić, nie? Ja już to przegrałem. Się z tym godzę powoli, widzowie. Postanowiłem, widzowie, że kolejne 800 skrzynek zrobimy na raz. Speedrunem. No bo mamy 4 legendarnych zadymiarzy i teraz patrzcie, wpada piąty. Nie, to jest skin do Squeaka na szczęście, ale teraz <laughs> też skin do Chestera, dobrze, bo już mieliśmy Chestera. Nie no, zawał. Jeszcze fajna emotka do Squeaka, ale teraz słuchajcie, robimy już speedrun. 799 skrzynek jeszcze przed nami. Oho, będziemy mieć Franka. Także kolejny brawler odblokowany. Jeszcze tutaj dziewiąteczka, ale nie, no też nic ciekawego. Także teraz się Frank pojawia i kogo my teraz będziemy mogli wybrać sobie w ogóle z alei? Jeszcze dalej, słuchajcie, kolejnego epika. No dobra, powiem wam szczerze, trochę mnie zmuliło, bo 18 przedmiotów. Dobra, no to mnie odmula. Takie coś mi odmula. Skin do Bustera. Buster z piłą łańcuchową, okej. Dobra, i czy to będzie wszystko, bo on ma po prostu zestaw taki pinów, okej. Tak? Tak, dobra, zgadza się. Duck. Okej. Tegoś zadymiarza przyjmę. Dobrze, że to nie jest legenda. Czy jest jakiś cień nadziei na to, że uda mi się jeszcze wygrać ten challenge? Nie będę miał 6 legend? Nie wiem, ale teraz mamy Hypercharge'a. Może ja powinienem zrobić, że jeśli nie trafię przynajmniej 6 legend, to wtedy to robię. A ja zrobiłem, że jeśli trafię 6 legend, nie no jestem taki... Nieważne. Dobra, skin. Ej, fajny, dyniowy kieł. Dobra, przyjmuję go tutaj bardzo serdecznie. Dobra, oficjalnie nie mam co liczyć. Gratuluję, gratuluję Kid, że przybyłeś i pozbyłeś mnie nadziei. To coś zmienia kolor, tylko na jaki? No to od was będzie zależało. Wpadajcie na Instagram Damian4ty. Możecie też w komentarzach pisać, jaki chcielibyście kolor. Także no Kit, kolejna legenda i no nie ma bata. No jeszcze mamy tutaj, myślę, że spokojnie z 600 skrzynek do otworzenia. No i mamy Griffa. W ogóle tam ile tych kredytów na Griffie się zebrało. No i jest mityk. Bierzemy pana Gienia. Ogólnie widzowie, to dobrych, nie wiem, 10 minut nic nie wpadło, totalnie.
Może te skrzynki zaczarowałem <laughs> jakoś i już nie dadzą mi tej szóstej legendy. Proszę, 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 niech tak będzie. A wy ogólnie możecie mi zostawić łapkę na pocieszenie, jak przegram ten challenge i będę musiał to zrobić, także no. Miko! Jest i pan Małpka. Jest hiperdoładowanko i to jest niedźwiedziowe hiperdoładowanko, no dobra. I jest, słuchajcie, Chuck. Tak, to jest Chuck, dobra, to też będziemy mogli trafić do niego piekielnego skina, więc spoko. Ej, jest Stu, ale powiem wam, że nic nie wpada totalnie z tych skrzynek. Ja już tutaj taki rozłożony leżę. O, mamy mityka. Max, bo ładny skinek do niej jest do zgarnięcia, także polecam bardzo serdecznie. No a tu patrzcie, te skrzynki chyba dają mi szansę jeszcze. Jeszcze jest szansa, że ta legenda się nie pojawi. Chociaż ja mam wrażenie, no właśnie, <laughs> że jak długo nic nie ma, to potem daje jakiegoś mocnego brawlera, na przykład Gienia. Witamy Gienia tutaj. Niech tak zostanie, niech tu nawet nic nie leci, nie? Tylko po prostu, żeby te legendy się nie pojawiły. I tym razem, słuchajcie, do Squeaka. Ej, co jest? Clancy wypadł. Widzowie, ja tu prawie przysnąłem, nie? Już tyle czasu otwieram te skrzynki, a tu Clancy się nagle pojawił. O! Co to? Shade! Trafiłem Shade'a! Pierwszy raz wypadł mi właśnie ze skrzynki. Bardzo fajnie. No, trochę mnie obudził, bo powiem wam szczerze, że teraz totalnie nic nie wpada z tych skrzynek. Jak ja to mówię teraz, to za sekundę to nam wpadnie legenda i co? I koniec challenge'u, no. Przegrywam i będę musiał mieć farbowane włosy. Sam, dobra, no to jeszcze nie jest najgorzej. Ale coś się chyba odblokowało. Hiperka. Jest 11 przedmiotów, uwaga. Stu, dobra, to jest ten skinek do Stu. Bez głowy jeździec, jeszcze zestaw pinów, okej. Dziesiątka od razu. Hypercharge do Stu też, ale zestawik tu leci. To jest skin do Gina, to jest ten, bagnisty. Dobra. I słuchajcie, mamy piekielnego Chucka. I o tym mówiłem właśnie, że tego skina też na pewno dostaniemy. Szczerze, totalnie nie mam pojęcia, ile jest do końca. Ale dawno nie było legendy. Naprawdę, bardzo dawno. I jest jeszcze taki cień szansy, no na przykład właśnie taki, że tutaj wypada RT, a nie legenda, że tej legendy nie zobaczymy. Trzymajcie kciuki, widzowie, bo naprawdę nie chcę, żeby moje włosy były farbowane. No i ten, żeby ta kara, wiecie, miała sens, no to będę musiał przynajmniej tak pochodzić z miesiąc, nie? Nie tak, że sobie od razu zmyję albo się ogolę na łyso czy coś. Nie no, to by była chyba jeszcze gorsza kara. Mamy, słuchajcie, Bibi. I to też nie jest jeszcze legenda, więc cały czas jest szansa. Bo chyba już powoli, powoli, no nie wiem, no ze 100, ze 150 jeszcze. Mamy hiperdoładowanko do Fenga. Dobra, to jest Bazik. Tak, to będzie Bazik. Super, witam pana. Ja mitycznych brawlerów bardzo chętnie przyjmuję. Dzisiaj gorzej akurat z legendarnymi. <laughs> Także Max też już może się pojawić na tym koncie, czemu nie? O, hiperdoładowanko. Wiecie co? Nie wiem, czy to jest możliwe, ale jest chyba szansa, że tej szóstej legendy nie trafimy. Idealnie zostaniemy na 5. No bo dawno jej nie było, nie? Nie, żebym ją tutaj wywoływał czy coś, ale jest chyba taka szansa, że te skrzynki mi się skończą i co, nie dostaniemy tej legendy. No tu mamy Max. I teraz po Max, czy teraz będziemy mieć kolejnego epika? Może? Czekajcie, sprawdźmy. Czy teraz będzie właśnie legenda? Tylko umowa była taka, dokładnie, no jest legenda. Umowa była taka, że te legendy stąd się nie liczą. Więc ja sobie wezmę jakąś Meg. O, jest jakaś dziesiątka. I słuchajcie, mamy Zombibi! Także kolejny skinek wleciał. Dawno tutaj żadnego skinka już nie widziałem. Widzowie, no coś się popsuło z tymi legendami i to jest dobra moja.
Oho! Widzowie, patrzcie to. Ja już tutaj w ogóle taki śpiący jestem. A my tutaj Meg odblokowujemy. No i to jest niby szósta legendarka, tak? Ale się umówiliśmy, że to się nie liczy. Więc musi wypaść trafiona. No niby za kredyty i w ogóle. Kredyty były trafione, ale no jak dla mnie to musi wypaść jeszcze jedno, no. I to nie jest legenda, to jest Rafsik. Także no nie. I to jest, słuchajcie, też nie legenda, bo Piper to naprawdę dobrze zwiastuje. Kurczę, no. Bo nie będzie tej legendy. Chyba się uda. Chyba się upiecze. Ja nie wiem, ile tych boksów jeszcze zostało. Widzowie! Oficjalnie to koniec. To koniec tych włosów wyglądających tak jak teraz, bo muszę je przefarbować. Legenda numer 7, a szósta trafiona z dead boxów została właśnie odblokowana. No i co? Zostawcie łapeczkę pod filmem. 8000 robimy kolejny zwariowany challenge. Wpadajcie do mnie na Instagram Damian4T, jak chcecie zdecydować, na jaki kolor mam przefarbować. I obiecuję, że przynajmniej przez miesiąc będę w tym kolorze. Jeśli będzie to jakiś różowy, to ja będę się bał do sklepu wejść. <laughs> Nie wiem, jestem po prostu wystraszony, jak mam zapytać o coś kogoś w sklepie, bo nie chcę mu przeszkadzać. A jak jeszcze, nie wiem, będę w różowych włosach, to w ogóle się będę stresował. Proszę, nie róbcie mi różowych włosów, tylko nie różowe. No zielone też tak średnio, ale na pewno lepiej niż różowe, nie? Nie wiem, niebieskich też bym chyba nie chciał. A, jakiś taki blond. Wy to widzieliście, co nie? Czy wychodzi na to, że trafiliśmy tą legendę w jednej z ostatnich skrzynek? Cordeliusa. To wszystko z jego wina. Przeniósł się do nas z innego wymiaru. Trafiliśmy prawie 300 tysięcy blinków w tych skrzynkach. 260 tysięcy golda. 55 zadymiarzy, łącznie 56 zostało odblokowanych, no i cała masa skinów. Nie mogę powiedzieć, że ten opening był naprawdę bardzo udany. Na moją niekorzyść. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Siema!